Witam Was, tutaj kolekcjoner Pannini, a dzisiaj zagramy sobie na osiem losowych kart. Czyli nie będziemy grali swoimi, tylko ośmioma losowymi. I będą cztery nasze karty. No to zaczynajmy. Jest późna godzina, dwudziesta trzecia prawie, więc będzie, więc jest trochę mało graczy, ale dobra. Zaczynajmy. Hmm. Tutaj dołączymy. Odwołamy. No to stworzymy swój. Zobaczymy, jakie nam karty dadzą. No, za dobrych nam nie dali, ale dobre są. No to zacznijmy od Ronaldo. Większy ekran. Mm, to teraz z Götzem. No pewnie też dobre karty dało. Tylko że gra słabymi. Isco. A tak. Zgrywający. Czy może wygramy? Może nie. Uuu, dobra, udało się. Kim by tu teraz zagrać? Może Buffonem? pięćdziesiąt siedem, dziewięć. Dobra, zagramy Iniestą. No, dużo. Oho, Oliver Kahn. Super, sorry za te głośniki. No, poddał się. No to gramy nowy mecz. osiem losowych. Dołączamy. Jestem gotów. No to.
Zmieniłem już skład, potem wam pokażę. Tylko jedna bazówka, ponieważ nie miałem jeszcze jednego Top Mastera, żeby wbić limity. Zobaczymy, jakie teraz nam karty dał. No za dobre, to nie... O, Thiago Silva, no sto dziesięć na obronie ma, czyli że jak teraz on ma pięć kart. Czyli to nie ma sensu. Zagramy sobie chyba trzy meczyki. Bo ten będzie szybko, szybki. Co on zagrał? Obrona. No, to ja mu zagram coś słabego. Żeby dać mu fory, no. Pewnie jeszcze nie ogarnia, jak aktywować kartę albo jakie, jak nimi zagrać. Dobra. Zagramy sobie limito. Ja to limitę mam w moim innym albumie, to potem wam pokażę mój drugi album na unboxingu. O, Schweinsteigera ma. Ale to pewnie z ośmiu losowych. Nagrywam telefonem, ponieważ mi się kamerka rozładowała. A ja już mówię, no to trudno. Teraz Thiago Silva. Wymieranie. Jeszcze Thiago Silva nie mam. Chętnie się zamienię za Ronaldo. Top Mastera. Piszcie w komentarzach, czy chcecie się zamienić. Ja chętnie, chętnie się zamienię. Otworzyłem tyle saszetek i jeszcze nie trafiłem Thiago Silva. Już mam dwieście trzydzieści chyba kart. Uff, uf, uf. Valdes ofiar. No, poddał się, no to gramy jeszcze jeden meczyk. A tam jeszcze mam do nagrywania chyba sześć minut mam jeszcze.
Nie, osiem minut mam jeszcze. To tyle limitu, to trochę mam jeszcze. Dobra, stworzymy swój. Mam nadzieję, że teraz nie będziemy grali co, z tym typem, co ma pięć kart. Dobra, to nie ten typ, więc gramy. O, no ten to chociaż ma trochę kart. Dobra, zaczynamy my. Jak widzicie, mam nowe godło. O, to zacznijmy z Robena. Dziwne, że Robben Game Changer ma więcej niż limita. No ale dobra. No to dobra, to już było chyba. Albo nie, jeszcze zagram jeden mecz. Się myszka czasem ścina. No, o, limitę bramkarza mamy. Jakiego? Casillasa. Uuu. To chyba ta nowa limita. Ronaldo, o, Ronaldo. To zagramy Casillasem. Hmm, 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 no Ronaldo. cztery minuty, trzeba się sprężać. Jest cztery zero.
Uff. Jeszcze jeden punkt i będziemy już na pewno wygrani. Gdzie by tu teraz zagrać? Ciekawe, czy on zagra obrona, atak czy rozgrywający. Rozgrywający. Wziął napastnika, nie wiem kogo, chyba pomocnika. Ajajaj. To ja sobie zamienię bramkarza. Za kogo by tu zamienić? Tego z Galatasaray. No, trzy minuty. No. Teraz gramy na szybko. Van Persie. Dobra, to na tyle na razie. Cześć, komentujcie, subskrybujcie i lajkujcie.